Mając naszą aplikację Bus do Polski, możesz także przekazywać pasażerów, których nie możesz zabrać i zarabiać na tym. E, przykładowo, dzwonił do Ciebie pasażer i chce jechać z Wrocławia do Dortmundu siedemnastego marca, ale Ty nie możesz go zabrać. A więc otwierasz u nas menu, klikasz przekaż pasażera, wpisujesz Wrocław, Dortmund, wybierasz datę wyjazdu siedemnastego marca, tak, bo tak chciał jechać. Wpisujesz jego numer telefonu, który Ci podał. I jeżeli powiedział Ci przykładowo, że on chce jechać w obie strony, to zaznaczasz, że chce jechać w, w obie strony i przewoźnicy inni otrzymają taką wiadomość na zapytaniu. Jeżeli nie, to ok. No i on przykładowo ten chciał jechać wieczorem. Jeżeli mu nie zależy na siedemnastym, ale może jechać także osiemnastego lub szesnastego, to możesz to też zaznaczyć. No i po prostu wysyłasz. Wysłałeś teraz zapytanie do innych przewoźników. Ta oferta się pokaże tutaj z kwotą, którą ustaliłeś sobie w naszym panelu administratora. I jeżeli teraz inny przewoźnik go zabierze, to Ty dostaniesz od nas prowizję.